Premier Donald Tusk powiedział na granicy polsko-białoruskiej, nie ma mowy i ostatnie tygodnie i dni wojny ukraińskiej pokazują to bardzo wyraźnie, że żadne ustępstwa, żeby żadna subtelna gra z Putinem i agresywną Rosją nie prowadzą do sukcesu, nie gwarantują bezpieczeństwa. Czy pana zdaniem w takim razie Donald Trump, to chyba te złudzenia jednak były widoczne, czy powinien stracić złudzenia w sprawie Rosji?
Potrzebny jest czas i myślę, że prezydent Stanów Zjednoczonych dojrzewa do tego, żeby zobaczyć, że jego idea zawieszenia broni, przerwania działań wojennych nie wytrzymała próby czasu, że Rosjanie odrzucili ten pomysł na rozejm.
Europa podobno ma dość precyzyjny plan wysłania wojsk na Ukrainę. Czy Polska również powinna wysłać swoje wojska?
Polska pomogła według moich danych, które zbieramy w kancelarii premiera, w największym stopniu, jeżeli chodzi o stosunek do PKB. I to nie 100 lat temu, tylko rok, 2 lata temu. Więc myśmy już swoje włożyli, do tego będziemy wkładali w postaci transportu, w postaci logistyki, na pewno też w postaci szkoleń. Czego więcej? Ja myślę, że nie możemy mówić tak, jakby się historia zaczynała wczoraj. Musimy patrzeć na to w pewnej logicznej perspektywie, która obejmuje ostatnie lata. Więc myślę, że polski wkład już jest widoczny i on już powinien być brany pod uwagę.
A czy wierzy pan, że w tej misji stabilizacyjnej weźmie udział pełnoskalowo również USA? Czy to będzie jakaś pomoc symboliczna i czy de facto taka misja stabilizacyjna bez udziału amerykańskich żołnierzy to nie byłaby trochę fikcja?
Wie pan co, to jest kwestia procesu negocjacji. Na początku zdradzę panu tajemnicę. Kiedyś jeden z moich rozmówców amerykańskich powiedział mi gdzieś w korytarzu, to już było wiele miesięcy temu, więc mogę powiedzieć, mówi, zaczyna się od negocjacji, gdzie Donald Trump mówi nic, a na końcu nie wiadomo, jak to się skończy, jak się wkurzy na Putina. Także jesteśmy w procesie negocjacji, nie zapeszajmy i wszystkie scenariusze są możliwe, jestem tego pewien.
Ale z kolei rosyjski dron spadł we wsi Osiny na Lubelszczyźnie. Czy to nie pokazuje jednak, że nasza obrona przeciwpowietrzna nie jest w pewien sposób...
To przepraszam, że przerwałem. To wie pan, pokazuje to, jak ważna jest nasza komunikacja strategiczna. Przecież to nie był przypadek. Ten dron latał po terytorium Polski. To jest testowanie. Mówił mi jeden ze znajomych, który studiował kiedyś u Jewgenija Prymakowa, byłego szefa.
Czyli to rosyjska prowokacja.
Ale proszę pana, to jest ich metoda. Testować, testować, testować. To jest ruska metoda. Patrzeć, jak reagujemy. I nie mam co do tego wątpliwości. Ja nie mam co do tego wątpliwości.
A czy pana zdaniem przypadkiem jest to, że tuż obok Mińska Mazowieckiego, około naszego pułku lotniczego, również jest miejscowość Osiny? Rosjanie chcieli nam pokazać, że w razie czego zbliżą się do naszych myśliwców?
Wie pan co, oni cały czas nas testują. Dlatego, że wiedzą, że Polska jest tym krajem, który nie zgina karku. Oni mają w głowie, tak, to się w głowie nie mieści, ale oni mają w głowie 1920 rok, Bitwę Warszawską. To, że mogą zostać pokonani. Oni jak gdzieś zostaną pokonani przez kogoś, to mają fioła na tym punkcie.
I to jest ich problem z Polską. I dlatego cały czas testują, patrzą na nasze reakcje, czy jesteśmy gotowi. Dlatego tak ważna jest nasza komunikacja strategiczna i tak ważna jest ta wizyta. Tak ważne jest, żeby prezydent Nawrocki siedział przy tych rozmowach, które się będą toczyć, a wizyta w Stanach też jest bardzo ważna. Żeby ten sygnał, że jesteśmy wszyscy, żeby ten sygnał strategiczny, że Polska czy opozycja, to co ja robiłem, jak byłem w Stanach 2 miesiące temu z wizytą parlamentarną na swoim szczeblu. Ale byliśmy razem z opozycją, mówiliśmy, w tych podstawowych 4-5 punktach mamy to samo zdanie.
A czy teraz Amerykanie jednak nie mają takiego obrazu nas, że jesteśmy podzieleni po tym, co działo się w sprawie wideokonferencji z prezydentem Trumpem?
Mam nadzieję, że prezydent Nawrocki we właściwy sposób zademonstruje, że w sprawach bezpieczeństwa jesteśmy jak ręka w rękawiczce.
No dobrze, ale co nam da dokładnie, konkretnie ta ręka w rękawiczce? No bo to wydaje się jednak domaganiem się takich oczywistości od Amerykanów, wzmocnijcie swoją obecność i tak dalej.
Ale jak mam panu jeszcze prościej to powiedzieć? To są proste rzeczy. Dzisiaj, żeby Putin widział, że my rozumiemy jego metodę testów, bo dobrze to zostało wychwycone, co nie? No musi widzieć, że nikt stąd nie wycofuje wojsk, że wzmacnia się obecność wojskową, że my wydajemy pieniądze na obronność, że wiążemy się bardziej z Zachodem. To są... Może pan chciałby, żebym jeszcze jakieś tutaj bardziej wyrafinowane analizy robił, ale to są proste rzeczy, wie pan?
Okej, ale czy Putin nie ma na przykład takiego sygnału, że Polska nie bierze udziału w rozmowach w Waszyngtonie, więc tak naprawdę w razie czego jest to kolejny cel do ataku?
Cały czas o tym mówię. To jest istota rzeczy, o którą pan mnie teraz zapytał. Czyli żeby rozumieć, że Polska jest potencjalnie na celowniku Putina i robić wszystko, żeby uniknąć jego zaczepek, bo to nie musi być pełnoskalowa wojna. Przecież to może być, mieliśmy potwierdzone przykłady sabotażu w obiektach strategicznych. To może być coś takiego i to tak będzie wyglądało.
I w kwestii pokoju na Ukrainie, czy uważa pan, że faktycznie te gwarancje bezpieczeństwa mogą opierać się na czymś podobnym do artykułu 5 NATO?
Ja osobiście uważam, że Ukraina i tak będzie w NATO, dlatego że nikomu się nie opłaca trzymać tak wielkiej armii wyszkolonej przez NATO poza NATO. Tylko to musi być proces. A teraz powinny być dobre gwarancje bezpieczeństwa. Nie jest w naszym interesie, na pewno nie jest w polskim interesie, żeby tak wielka armia de facto natowska, bo <laughs> wyszkolona przez NATO, w kontakcie cały czas operacyjnym z NATO, plus ogromna liczba, setki tysięcy weteranów, żeby oni byli jeszcze gdzieś może, nie daj Boże, sfrustrowani na boku. To nie jest dobrze dla Polski.
Czy pana zdaniem Ukraina, nawet jeżeli otrzyma takie gwarancje pokojowe, czy może na nie liczyć jako na żelazne, skoro kiedyś już były porozumienia w Mińsku, było również memorandum budapesztańskie, jak wiemy, skończyło się to na niczym.
I porozumienia w Mińsku i memorandum budapeszteńskie były błędem. Od kiedy się tym zajmuję, mówiłem o tym, dlatego że nie miały prawnego znaczenia. To były porozumienia polityczne, które trwały, dopóki na stanowiskach byli politycy, którzy je podpisywali. Dopóki była Merkel. W Budapeszcie to w ogóle stare czasy.